Rozpoczynamy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że Euro będzie jeszcze trzeba zagrać i właśnie Polska bierze udział w Euro. Zobaczmy sobie tabelę. Polska w grupie ma Belgię, Czechy i Ukrainę. To już widzę, że niektóre kraje rozegrały swoje mecze, ale to jest trochę takie okrojone Euro, bo bierze udział tylko w nich szesnaście drużyn, czyli z tego wynika, że musimy mieć co najmniej drugie miejsce w grupie, żeby wyjść w ogóle z grup, a to nie będzie łatwe zadanie. Zobaczymy, Mostowiak jest w podstawowej jedenastce i gramy dzisiaj całe Euro. Jeżeli dojdziemy do finału, to prawdopodobnie to będzie siedem meczy, to jest dużo. Mam nadzieję, że dam radę to nagrać. No a co do jeszcze naszego Marka Mostowiaka, to wyszło tak, że nie będziemy mogli przejść, jak nam kolega fan Tottenhamu w komentarzu napisał, pokazywałem ten komentarz w poprzednim odcinku, napisał, że klub można wybrać tylko do lutego, czy tam marca, a później już się nie da i będziemy musieli wybrać niestety nasz nowy klub tylko z naszych klubów, które tutaj podał nam nasz agent, czyli to jest Pendik Bor, aczkolwiek tutaj nie zrobię asyst, więc nie będziemy mogli przejść. Blackburn, to jest Championship, Montpellier, Westerlo, A G F, Sheffield i Paderborn. I w sumie ten Paderborn nie jest taki zły, ale podoba mi się Sheffield i podoba mi się Montpellier. Nie wiem, które wybrać, możecie dać w komentarzu znać, które byście woleli. No a w Pogoni też nie możemy zostać, bo nie zrobiłem dziewiętnastu asyst w sezonie, a sezon już dobiegł końca, więc i tak musimy odejść. No nic, no to przechodzimy do meczu otwarcia Euro. Czechy, Polska, Mostowiak wraz z Gołtem Milikiem na napadzie. Dziwię się, ale gdzie jest Robert Lewandowski? No właśnie, to jest ciekawe, w ogóle ciekawa drużyna, tutaj Probierz ciekawie to ustawia, podoba mi się. Jest Wojciech Szczęsny, wygrywamy to Euro, lecimy. Ofensywne podania oczywiście biorę, to może być ciekawy mecz, bo jeszcze ani razu nie miałem kompana w ataku. Zawsze cały sezon w Pogoni graliśmy tak, że ja byłem jedynym napastnikiem, a teraz gram obok Arka Milika i będzie można piękne, fajne akcje robić, więc zobaczymy, czy to będzie działać. Czy to będzie działać jak Robercik niegdyś właśnie z Milikiem za Euro dwa szesnaście chociażby, albo co bardziej właściwie to w eliminacjach do tego Euro. O! O ja! <laughs> I chuj! Dziesiąta minuta i <laughs> przegrywa Polska, ależ to się zaczyna. Jak to Mati Borek, ależ to się zaczyna. Trzeba dobrze grać, kurde, bo jak będę źle grał, nie zrobię celów i Probierz mnie na ławce posadzi, to będzie tyle z tego Euro. Jedynie będziemy wchodzić na trzydzieści minut. Dobrze, dawaj, dobrze, piękne podanie jest Mostowiak, aczkolwiek to już mnie zablokował. Aj, te Czechy. O Jezus, jak oni klepią, na szczęście odebrali piłkę. Kurwa, podajesz mi w tym momencie.
Ej, no podawałem dwa razy i nie podał mi. No i koniec pierwszej połowy, nadal przegrywamy. Coś czuję, że mnie, kurde, Probierz zdejmie, jak taki wynik się będzie utrzymywał. Dawaj, Zalewski tutaj po linii, pięknie. No niech to. Dobra, Mostowiak leci. O, to jest świetna okazja. Trochę wyrzuciło. A kurwa, nie wiem teraz, czy to wycinać w montażu, czy nie, bo tak, żeby <laughs> zwalił akcję. O, Szymański wchodzi. Co to za numery w ogóle? O, jaka meksykańska fala, o cholera, fajnie. Oj, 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 na szczęście Wojciech Szczęsny nie musiał nawet bronić. Ale mamy osiemnaście minut, a tutaj jest, no, lipa. No, <laughs> słupek. A i tak był spalony. No problem, problem nas spotyka. Kurwa, Mostowiak nie potrafi nic podać nawet. Dawaj, dawaj, Mostowiak! Jest Mostowiak, leci całą parą, ile ma sił, ale trzeba będzie odegrać tutaj przed pole karne, ale co ty zrobiłeś? No to będzie koniec chyba. Koniec! Mecz otwarcia, no i wygląda na to, że tradycyjnie następny będzie mecz o wszystko. Ja jebie, ależ to się zaczyna. <laughs> Jak nie będzie treningu przed następnym meczem, to se Mostowiak tyle pograł. A nie, czekaj, jest wyjściowa jedenastka. Przed chwilą pisało, że nie, ale treningu też nie ma. Uff. A Ukraina ma trzy punkty? Ja nie wierzę, Belgia przegrała trzy do zera z Ukrainą. Ta Belgia jest słaba. Polacy też z Belgią wygrywali, tylko jak ja nie brałem udziału w meczu. <laughs> No nic, no to mecz o wszystko. Polska, Ukraina. Nic nas nie zatrzyma. Koko, koko. Ale Mostowiak tutaj popędza naszą drużynę, tylko nie wiem, czemu po angielsku gadają, kurwa. Zaczynamy! No niestety tutaj mecz o honor będzie, jeżeli przegramy ten mecz, a to dlatego, że tak mi się wydaje, nie wiem, czy to jest prawda, ale skoro są cztery grupy, to raczej wychodzi osiem zespołów i tylko z pierwszego i drugiego miejsca. Jakby się dało wyjść z trzeciego, no to trzy punkty dałyby radę, ale jeżeli nie, to koniec będzie, więc trzeba to wygrać. Ojojojo! <laughs> Ej, no nie gadaj, że jeszcze rzut rożny. A, no przecież rzut rożny, bo się odbiło, nieważne. Mudryk! jeden zero! Ukraina wygrywa z Polską, znowu szybko nam strzelają, tak jak Czechy. Ajej, ja na poważnie przed odcinkiem myślałem, że wyjdziemy z grupy i to pewnie nawet na luzie. I bałem się o to, że będziemy grali siedem meczy, a to już jest trochę za dużo jak na odcinek. Ole mi zlagowało grę. Natomiast tutaj Ukraina i Czechy mają inne plany. No to jest dwa do zera i dwa do zera po meczu. Dowbyk, czterdziesta pierwsza minuta jest dopiero, ja wiem, ale jak widzę, jak ta Polska gra, to nie widzę żadnych szans. Zresztą ja też gram strasznie słabo, bo non stop tracę piłkę, nie wiem, może to po prostu wina, o, teraz przypadkowo podałem, kurwa. E, może to jest wina tego, że Ukraina jest po prostu dobra, ale no strasznie ciężko gra się w reprezentacji Polski.
Jezus, no oni nam tak dojebią, ale mają formę, no z Belgią wygrali trzy do zera, my przegrywamy już zero dwa. Będzie dobrze, jak się uda bramkę strzelić. Powiem tak, no jeżeli Belgia wygra teraz z Czechami, to jeszcze nie będzie wszystko stracone, ale Belgia musi wygrać. A my później będziemy musieli wygrać z Belgią, a Ukraina też będzie musiała wygrać z Czechami i wtedy może coś tam się uda. O, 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 pięknie, pięknie, leć, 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 Mostowiak. To jest pierwsza okazja, Mostowiak, nie wiem, co tu mogę zrobić. Ale o, o, strzelaj, strzelaj! Jest! No, to już musiał strzelić, mamy jeden zero, nie wiem, kto to strzelił, któż to taki? Żurkowski, brawo Żurek, brawo Żurek. Ale ładna scena w ogóle, jak się cieszy Mostowiak na Żurkowskiego plecach. A, i schodzi właśnie. <laughs> Okej, no asysty nawet nie mam przy tej akcji, bo podałem do Milika, ale moim celem było właśnie podać od razu tam do Żurkowskiego. Milik też mógł od razu z pierwszej piłki strzelać, ale wszystko potoczyło się dobrze i na szczęście mamy bramę. Mam nadzieję, że to nie jest brama na pocieszenie, tylko faktycznie tutaj zaczniemy coś gonić. Podaj mi, świetnie, jeszcze jest Mostowiak i strzelaj! Mylik! Na razie współpraca z Mylikiem jest taka trochę średnia, ale w końcu żeśmy zaczęli wychodzić poza swoją połowę. Ależ teraz napędza atak Mostowiak, tu jest gdzieś Milik. Ale gdzie ty lecisz, ty kurwa? Wracaj do pola karnego, teraz jest dobra okazja, jest Matty Cash! Tu uderzał jakoś dziwnie, jest Mostowiak! Aj, jeszcze, jeszcze, jest okazja Cash, ależ tutaj nawalają, ależ tu są emocje, ja pierdzielę, jakby to było na żywo, ale by się Szpakowski darł, co nie? Dobra, Mostowiak, będzie lewa noga, uwaga, pyk! Piękny strzał, tylko szkoda, że broni bramkarz, nawet w sumie nie musiał się jakoś bardzo wysilać. Dobra, ja tu zawsze podchodzę sobie, ło! Ło! Mostowiak! Niech to! To by było piękne, ale jeszcze raz to samo, to jest super taktyka w ogóle. Podejść tutaj, przerzucić sobie, może jakiegoś trika nawet i cyk, lewa. Ajajaj, jeszcze Milik spróbował. I tutaj była ręka Milika. Fuck! dziesięć minut zostało. Dobrze to wygląda, zajebiście, tylko szkoda, że czas ucieka. Trzeba odebrać jak najszybciej. Graj, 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 dobrze, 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 jest Mostowiak. Będzie dośrodkowanie w pole karne, tu jest Milik! Milik, dobre, to było dośrodkowanie. Ale on nieczysto w piłkę trafił. No niby jakiś tam strzał był, ale... Ależ to dobrze wygląda. Znowu mi odegrał, jeszcze ja odegram do ciebie. Aj, nie przeszło! Nie wiem, ile dodali, bo... Ale już jest dziewięćdziesiąta druga. Aj, koniec. Ja jebie, przegrywamy. No nie, no nie, no to módlmy się teraz, ale to tak dobrze wyglądało. Ale się smuci strasznie. Coś tu chyba... No to chyba Belgia jednak nie wygrała moim zdaniem. Probierz dopiero w drugiej połowie zmienił na super ofensywny i to wyglądało super, a strasznie staliśmy z tyłu, nie wiem. Jak to będzie Belgia? No na razie to słyszę korki, kurwa, i się nie chce załadować. No jest. Co?
Nie będzie meczu o honor nawet. Nie no, musi być, ale Belgia wygrała, wygrała, nice. I teraz Ukraina wygrywa, a my wygrywamy z Belgią tak, żeby mieć od nich wszystkich lepszy bilans bramek i wyjdziemy z tej grupy. Tylko nie wiem, czemu mam kliknąć zakończ sezon, bo nic innego nie mogę zrobić tak naprawdę. Więc kliknę, ale mam nadzieję, że... Dobra, jak to wygląda? Warunki kontraktu idzie na wypożyczenie. Mogę iść na wypożyczenie albo zmienić klub. No i zmienimy ten klub i chyba musimy to zrobić teraz, bo nic innego nie da rady. Więc to co, klikam zmień klub. No właśnie, chciałem, żebyście dali znać, ale to ja muszę teraz podjąć decyzję. Sheffield albo Montpellier. W Montpellier mi więcej zapłacą? Nie, tyle samo. Na, na Discordzie się zapytam ludzi, bo nie wiem, co mam zrobić. Dobra, spytałem, ale w sumie to nie chce mi się czekać na odpowiedź, nie ma zbytnio na to czasu. Sam podejmę tę decyzję i wydaje mi się, że Premier League jednak jeszcze za wcześnie. Jest jeszcze Bundesliga, to jest spoko kierunek, aczkolwiek ten Montpellier mi się strasznie podoba. Od razu mówiłem, że to jest spoko kierunek. To jest czterogwiazdkowa drużyna, to jest trzygwiazdkowa i tu bym miał lepszych pomocników w klubie, zawodników, kumpli po prostu, którzy lepiej by grali, bo w tej Pogoni ciężko było. Więc ja wybieram Montpellier, możecie się z tym nie zgadzać, aczkolwiek w następnym sezonie już pójdziemy na pewno do klubu, który wy polecicie mi w komentarzach, ponieważ teraz żeśmy przegapili em, taką możliwość. Podpisujemy konta, kontrakt. Wow, fajnie. Szkoda, że nie mam, mam myszkę, bym mógł sam sobie podpisać, ale nie, chyba się nie da. No i teraz będziemy grali wśród najlepszych na świecie. No dobra, może nie zawsze. Jak będziemy grali z P S G, to Mbappe będzie tam śmigał, o ile do Realu nie odejdzie. Ale będzie. Monaco, Lyon, Marsylia, wszystko. Ale ubrany Mostowiak. Włosy zawsze tak samo uczesane. <laughs> Testy sprawnościowe jakieś. Ale Mostowiak dobrze się prezentuje. Fajna koszulka, taki styl Barcelony troszeczkę. Mostowiak oficjalnie zmienia klub na Montpellier. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę drużyny. Jeżeli ktoś wie, jak się wymawia poprawnie Montpellier, to może napisać w komentarzu, bo francuski język jest jednak troszeczkę ciężki. Jakie mamy tutaj w ogóle? Okej, tutaj są bardzo łatwe zadania. Trzeba dryblować. Dryblingi są proste. Po prostu biegniesz z piłką, później ją podajesz i masz drybling. Występy, no to musimy osiemnaście procent meczy zagrać i strzały na bramkę, czyli szesnaście procent celnych strzałów po prostu. Gol z pierwszej piłki, gole nożycami, to już będzie ciężko. Pewnie nie zostaniemy w Montpellier, ale kto wie, może zobaczymy. A tymczasem idziemy, mamy mecz z reprezentacją Belgii. Spotkaj się z dawnymi kumplami. Proste. Mam trochę pieniążków, może by coś kupił? Eee, wpłać datek na schronisko dla zwierząt. Proszę bardzo, dla pieski. No i dobra, dzień meczowy, tylko tak, ja chcę zobaczyć jeszcze tabelę, bo tak jak mówiłem, sytuacja wygląda następująco. Możemy jeszcze z tej grupy wyjść, tylko tak jak mówiłem, Ukraina musi wygrać z Czechami, a my musimy wygrać z Belgią.
I najlepiej jakieś takie dwa do zera, wtedy będzie już wyjście z grupy, więc wszystko jest jeszcze możliwe. Aha, kurwa, ja na ławce. sześćdziesiąta minuta, ja wchodzę dopiero. O, i zero zero. Mamy dwadzieścia osiem minut, żeby dwie bramki strzelić. No nic, lecimy. Tego się nie spodziewałem. Nie spojrzałem, że na ławce siedzę. Dobra, wchodzi Marek Mostowiak za Arkadiusza Milika. A gdzie są, gdzie ja teraz mogę zobaczyć nasz skład? Jak wygląda nasz skład? Nie wiem, kurwa, z kim ja jestem? Ze Świderskim, no właśnie. Ale odebrałem piłkę, ale straciłem piłkę. Myszka mi się pokazała. O, ależ podanie! Nie, nie, jednak słabe. I jeszcze spalony chyba był, ale jaja. dwadzieścia minut. Dobra, jest Mostowiak, to będzie dobra okazja. Tylko muszę tutaj się odwrócić i jest świetne podanie, to jest chyba Świderski, stracił piłkę. Ojen, serio. Był niekryty i nagle chłop tu się pojawił. O, G G! <laughs> I ja nie wiem, czy Polska w ogóle strzeli jakąś bramkę. A nie, strzeliła przecież jedną, no tak. Ale na tym się kończy prawdopodobnie nasza przygoda na Euro, bo Carrasco strzela nam gola. I to jest jeden zero. Nie no, żenujące. Już za dwa lata Polska będzie mistrzem świata. Dobra, Mostowiak, spójrzmy. Ależ zajebisty strzał. Nie wiem, kurwa, jakoś się stresuję grając z orzełkiem na piersi normalnie. W klubie mi lepiej idzie. Patrz, patrz, jak leci Mostowiak strzela, ale on... A, ręka! <laughs> Co, myślałem, że on ryjem to obronił, ale jednak ręką, no nieładnie. Ja lubię, ja chcę zobaczyć powtórkę, ja lubię patrzeć, jak to się im odbija. O, nie wiem, nie widziałem, bo zasłaniał, ale trochę tak od ryja mu się trochę odbiło. Dobra, no to jest szansa Mostowia, jak gol na Euro jest możliwy. Marek Mostowiak jest, bramka przeciwko Courtois i nie wiem czy, ale Courtois chyba naprawdę na Euro nie zagra, bo ma kontuzję, natomiast Mostowiak wyrównuje i nie wiem czemu się tak cieszą, skoro odpadają, ale spoko. Dla honoru, minuta, ostatnia minuta Polski na tym Euro dobiega końca, właśnie dobiegła końca i jeszcze rzut rożny. Sędzia, kończ to, daj. Koniec! Polska odpada, Polska tylko z jednym punktem. Teoretycznie z najlepszym w, w grupie, no to trochę dziwne, szkoda, bo Mostowiak nie wyszedł w pierwszym składzie, no i to wszystko dlatego. Szkoda, że nie było treningów do zrobienia. Jakby były treningi, to zaufanie trenera by wróciło i by było wszystko cac. A tak wyglądały ćwierćfinały: Anglia, Francja, Holandia, Czechy, Hiszpania, Węgry, Ukraina, Niemcy. Ang- Anglia, Francja, przecież to może być finał Euro. Dobra, lecimy dalej, skipujemy czas, tutaj dużo wolnego mamy teraz, no bo chciałem sobie po prostu odpocząć, no. <laughs> Ciężki sezon w Ekstraklasie. Przybywa nowy zawodnik. Wspólny trening, nie będziemy tu imprezy urządzać, to jest poważny klub.
Anglia wygrała wszystko. Ciekawe, Anglia, Hiszpania. To też może być teoretycznie finał tego Euro. Zobaczymy. Ciekawe, czy się sprawdzi. Zobaczmy tutaj. Anglia wygrała dwa jeden, Czechy trzy zero z Holandią. <laughs> Chociaż no na ostatnim Euro też ograły, tylko to było chyba dwa zero. Hiszpania dwa zero, Węgry, Niemcy trzy zero, okej. I tutaj pięć trzy Hiszpania, Niemcy, co za meczycho w półfinale. Anglia łatwiutko z Czechami, no i ostatecznie ciekawy finał dwa jeden. Fajnie, aczkolwiek wiecie, że ja nie lubię, że ja po prostu nie lubię Anglii i trochę szkoda, że wygrali. No i nie wiem, co robimy dalej, nie wiem, czy coś gramy jeszcze dzisiaj, ja bym już chyba nic dzisiaj nie grał, ale trochę będzie strasznie krótki dzisiejszy odcinek, a ja też na ławce póki co siedzę i dopiero w osiemdziesiątej minucie wchodzę. Nie wiem, czy mam symulować to wszystko, bo tutaj gram jakiś taki turniej towarzyski, nie wiem, czy się opłaca to w ogóle rozgrywać, ja bym to wszystko przesymulował i od następnego odcinka już zaczął nowy sezon. Dobra, no to weźmy to, symulujmy po prostu. Przechodzę do wyniku, każdy mecz towarzyski, jak się zakończyło dwa dwa i Mostowiak strzelił bramkę nawet, nice. Tylko ktoś pisał w komentarzach, że symulować się nie opłaca, bo tracę zaufanie trenera, ale w sumie teraz nie straciłem. W sumie teraz mi podskoczyło nawet do góry. No to trudno, to symulujemy to, bo nie chce mi się towarzyskich grać, one są bez sensu. O, i tu jeszcze mamy trening. Muszę w końcu jakieś treningi nowe porobić, bo cały czas robię te same, ale trochę mi się nie chce. <laughs> Dobra, teraz w pięćdziesiątej piątej wchodzę i zobaczymy, czy strzelę jakąś bramkę. Właściwie to, czy Mostowiak strzeli? Strzelił! Wow, wow, wow. Jedną bramkę strzelił i Montpellier wygrywa. Nice. Mógłbym wejść choć na chwilę, żeby taki prawdziwy debiut zaliczyć, ale nie. Poczekamy do ligi, aż się zacznie liga. Zdobycie zwycięskiej bramki. Podziel się sukcesem. Popracuj z trenerem nad planem poprawy wyników. Dobra. Oj, dostałem do trenera też punkty. Za chwilę będę miał wyjściowy skład. <laughs> Kolejny trening da mi dużo do trenera. Możliwe, że nawet już będzie. O, mamy poziom, ale ławka nadal jest. Troszeczkę zabrakło, ale mogę rozwinąć przy okazji swoją gwiazdę. No i tutaj idę fizyczne, bo chcę mieć siła, reakcja, siła, agresja. Nie, chciałem wytrzymałość, tylko że muszę tutaj do reakcji przejść i wytrzymałość. Dobra, nice. Mamy już osiemdziesiąt jeden overalla, wow. No i kolejny dzień meczowy, znowu z ławki zero zero. Uwaga, zobaczmy. Bournemouth przeciwko nam. Wygrywamy i znowu Mostowiak strzela. To już trzecia bramka i wygrywamy dzięki temu. Nawet mamy już wyjściową jedenastkę, elegancko. No to trochę nam się poszczęściło, chociaż teraz chyba znowu z wyjściowej jedenastki zejdziemy, bo strasznie daleko. <gasps> Na wyjeździe od razu z P S G gramy? O cholera. Mamy jedenastkę wyjściową, to oznacza, że w następnym odcinku rozpoczniemy szybko. W ogóle fajne menu jest takie niebieskie, ale od razu gramy z P S G, od razu na głęboką wodę. Mostowiak wychodzi na Mbappé i inne gwiazdy. No i może uda się wygrać coś w tym sezonie. O kurde, ile tu decyzji mam, co to jest? Przybywa nowy zawodnik, okej, znowu trening. Sponsorowana sesja zdjęciowa, dobra. Ja pierdzielę, ile pieniędzy, zaraz coś kupuję. Wystąp w serialu dokumentalnym, spoko. Weź udział w sesji pytań, nie ma problemu, Jezus.
Zatrudnij nauczyciela języka obcego. Dobra, biorę to. W sumie francuskiego się muszę nauczyć. Ja pierdzielę. W następnym odcinku po francusku będę napierdalał. Dobra, kupuję stylistę jeszcze, a może jakąś inwestycję? Ja drużynę sportową biorę. Inwestuję środki w drużynę sportową, zobaczymy, co to będzie w ogóle, czy to mi się jakoś zwróci, czy coś. Podologa zatrudniam, mam pieniądze, to co? I kucharza nawet. Będzie mi robił jedzenie. Nie będę musiał matki prosić. I chciałbym wiedzieć, ale nie wiem, gdzie to mogę sprawdzić, czy Montpellier bierze udział w jakichś europejskich rozgrywkach. Rekomendacja agenta Manchester United? Strzały celne, bramki pięćdziesiąt pięć. O człowieku, pocałuj się w wiesz gdzie. A my na dzisiaj kończymy. Jutro z grubej rury na Parc des Princes na stadionie P S G zagramy z Mbappé i resztą. O ile w ogóle będą grali. Mostowiak w nowym klubie debiut. Jeżeli nie możesz się doczekać, zostaw łapkę w górę, bo ja się nie mogę doczekać i zostawię sobie łapkę w górę. Jak nie zapomnę. Nie zapomnę. Natomiast dziękuję za oglądanie i widzimy się na premierze kolejnego odcinka.